Ja jestem Mania.
A ja jestem Mia.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj przychodzimy pokazać Wam moje nowe książki. Zacznijmy od wygranych w konkursach. Pierwszą z nich dostałam za powiedzenie największej ilości homonimów i trafiłam w takie, które nie znalazły się w tej książeczce. Dostałam ją na zajęciach z autorem, panem Maurycym Polaskim.
Tutaj jest
I książeczka jest z płytą.
portret autora.
Są tu śmiesznie opisane różne homonimy.
Tak, takie krótkie, rymowane wierszyki z homonimami. Następne. Teraz konkurs, właściwie nie konkurs. Wzięłyśmy udział w grze terenowej i nawet jakby nie złapałyśmy tego, że to jest jakiś konkurs i że tam będą jakieś nagrody, tylko chciałyśmy się po prostu pobawić. No i dostałyśmy później maila, że nasza drużyna wygrała. Nasza dwuosobowa drużyna. I jak się okazało, wygrała nie byle co, bo
Czytnik.
Inkbooka. No to jest pierwszy czytnik Mii i
Bardzo ładny kolor ma.
faktycznie używa, także tak, bardzo się przydaje i nareszcie masz swój dostęp nieograniczony do właśnie do audiobooków, nie, do e-booków bardziej.
I jeszcze dwie książki. Gdybym nie zrobiła z taty astronauty i Orety Przyroda świata. Taka wielka.
O, no wielka jest. Tutaj może odłożymy tutaj, żeby nam nie zakrywały. I kolejne dwa konkursy to były konkursy zagadki. Po prostu trzeba było odgadnąć.
Na zdjęciu jaka jest książka w obrazkach pisana.
Tak. Było zdjęcie, słuchajcie, i zobrazowany tym zdjęciem tytuł jakiejś książki. No i trzeba było odgadnąć, jaka to książka. Wcale nie było to takie proste, bo nasuwało się po kilka tytułów, ale w dwóch takich konkursach udało nam się wygrać. I Mia wybrała...
Detektywa pozytywkę
<coughs> Ale to jest część Tajemnicze zniknięcie detektywa.
i kanapkę i innych wierszy Kapka.
Agnieszki Frączek. Bardzo, bardzo fajne wierszyki, bo już do nich zajrzałyśmy. No i przechodzimy do urodzin tej młodej damy, już 9-letniej. A na urodziny, słuchajcie, zacznijmy od tego, że Trafiła jej się niespodzianka, ponieważ jeśli zerkniecie do naszego poprzedniego book haulu z sierpnia, tam 2 miesiące, 2,5 miesiąca temu chyba, to my tam miałyśmy wyprawę do antykwariatu i Mija sobie wybrała książki. Miała niewykorzystany fundusz, który dostała kiedyś tam w prezencie właśnie z przeznaczeniem na książki. Natomiast wówczas wybrała więcej książek, no i nie na wszystkie jej tego funduszu wystarczyło i musiała wybierać. No i wybrała te tańsze, żeby się zmieścić i tak dalej. Natomiast ja na migi z panią się porozumiałam i jak Mija się odwróciła, spakowałam te wszystkie książki inne, które chciała, do plecaka. I powiem wam, że za te pozostałe, których Mija nie wzięła, za 20 książek wyszło 46 zł, więc no groszowe sprawy, jeśli przeliczyć to na sztuki. No i pokaż, jakie wtedy wybrałaś, a nie wiedziałaś, że je kupiłyśmy.
Zeszyt w czerwonej <coughs> okładce.
Mhm.
To wybrałam, bo jestem ciekawa, co będzie w tym zeszycie w czerwonej okładce.
Aha, no nie powiedziałam, że ostatecznie jako niespodziankę dostała jako część prezentu na urodziny te książki. Czekały na ten w ścieżce prezentów.
Tu aligator. Też byłam ciekawa, co to jest za aligator i dlaczego on jest z chłopcem. Tajemnica peronu 13.
Mhm. I tu coś myślałeś, że nawiązanie może będzie do Harry'ego Pottera, nie?
Tak.
Nie wiem, ale trochę opis tak pachnie.
I też tajemnica peronu, więc...
Mhm.
Dom szczurów. Tu była ciekawa okładka, też rysunek.
Tak trochę jak horror wygląda.
Baba Jaga. Tu śmieszne chyba będzie.
To chyba nie była pierwsza część, ale chciałaś... No to masz.
Tajemnica Amelii. Przepiękna ilustracja na okładce.
Ja jeszcze może wam powiem, że jakby ceny tych książek to było 95 zł. Tylko tak dużo pani z ceny zjechała.
Sztuczki magiczne na wesoło. 50 zabawnych sztuczek magicznych. Tu chciałam porobić czasami jakieś psikusy komuś.
To nie jest seria. To są dwie różne serie, ale podobnie wydane.
Krwawi władcy i wredne
No, taką czcionką. Królowe.
królowe.
Królowe. Mhm.
I to też na śmiesznie.
Mhm. Już masz inne, nie? Z tej serii Straszna historia.
I tajemniczy świat kodów.
Z monstrualnej erudycji. Mhm. Tak, Mia matmę bardzo lubi, także
Podwójna gra. Jedna ura, śmieszne, fajne, odlotowe.
Jean Uri.
Nie wiem, jestem ciekawa, o czym w ogóle będzie ta książka.
O trzynastolatkach, z tego co tam pamiętam, chyba to było. Albo źle pamiętam, nie wiem. W każdym razie o dwóch jakichś kumpelach albo siostrach.
Tu. Magiczny domek. I tu te ilustracje tak mi przypominają ilustracje w książkach pana Dawida Williamsa.
Mhm. Faktycznie. No, musimy zobaczyć, kto to ilustrował.
Chyba ten sam ilustrator, no.
Bardzo możliwe. Ale też masz, jak to się nazywało? Ojeny, to coś tam i prosiaczek. Imię jakieś i prosiaczek. Też podobnie bardzo wydane. Hmm? Poliksena?
Antykwariusz.
Poliksena chyba.
Tu jest też przepiękna okładka.
I tytuł cię, pamiętam, skusił, że jak o antykwariacie coś będzie, to...
Też. Dziennik z laty.
Mhm.
Lubię dzienniki całkiem.
No tutaj to nie jest takie...
To nie Chicago.
To jest taki pamiętnik, ale to jest 11-latki mieszkającej w Sarajewie. Będą klimaty wojny, więc wcale nie taka lekka pozycja.
To nie Chicago.
I to też nie jest lekka pozycja z tego, co pamiętam, bo to było ważny głos w kwestii szkolnej przemocy. No właśnie.
Tutaj Lego.
Ja to muszę gdzieś odstawić, bo nie dam rady, Mimi.
Lego Friends.
Okej.
Tu Lego Friends.
Mhm. Nowe hobby.
Tutaj sprawa
Trzech Despero.
trzech Desperado.
Mhm. Desperado nawet. To jest książka, na którą Mia już kilkukrotnie próbowała mnie namówić, a ja jakoś jestem w ogóle anty...
Przepiękna.
No nie lubię tego klimatu w ogóle westernowego. Tutaj no ewidentnie taki klimat będzie, ale jak już tak bardzo chciałaś, to...
Mulan.
To jest komiks po angielsku.
Tak.
Pokaż jak wydany, bo to też jest... Tu nawet są, słuchajcie, zadania do niego, ale sam komiks wygląda tak.
Zadania też jakieś.
Tutaj pamiętnik Felka
Parę razy.
Parerasa.
Tak, i to jest pani Ewy Chotomskiej i na spotkaniu autorskim też
Pokazywała tą książkę.
znaczy, no w ogóle mówiła o tej książce, chyba nawet nie wiem, czy książka była, ale tak, ja chciała ją przeczytać, także już teraz ma swoją.
Karawany czasu.
Mhm. Tajemne.
Tajemne imię.
Mhm. No tutaj jest opis całkiem taki intrygujący. Ja jestem bardzo ciekawa, bo jest niezwykłe przygody 11-letniej Ewy, która dołącza do przedziwnej karawany. Więcej wam nie będę czytać, ale generalnie tutaj no nie wiem, czy to będzie fantastyka, czy... No, zobaczymy.
I tutaj po rosyjsku Historia
Ja nie umiem przeczytać.
na
Nie mam pojęcia, czy dobrze czytasz.
chyba prosek, a nie wiem ostatniego słowa.
Okej. <clears throat> I teraz poza tym pójściem do biblioteki, to do biblioteki, do antykwariatu, to również z tego samego antykwariatu inne książeczki się tu trafiły, kupione w innym momencie po prostu. I tutaj mamy tak, baśnie, bajki, bajeczki Aleksy Tołstoj.
Tutaj
<coughs> Miła.
zbyt miła.
Widzę, że te czcionki dziwne cię przerastają, wcale się nie dziwię. To jest z tej samej serii, co między innymi Słup Soli, który nam się podobał, więc no chętnie zajrzymy.
Tu za siedmioma górami.
Tak, z tej serii z Krasnalem lub jak niektórzy mówią ze ślimakiem. No ja miałam tę książkę w dzieciństwie i bardzo mi się tak sentymentalnie kojarzy. Tutaj to jest ta grubsza wersja i tutaj jest kilka w związku z tym pozycji, już Wam mówię jakie. Jest Jaś i Małgosia, Król Kruków, Serce Dzwonu, Lech, Czech i Rus, Złota Kaczka i Kwiat Paproci. Czyli 6 książeczek, one też były wydawane osobno w takich cieniutkich zeszytowych wersjach.
The Happy
Hedgehog Band. Mhm.
Hedgehog B.
Urocza.
Słodkie jeżo.
<coughs>
Jasiek chce być rycerzem, a reżyserem, a Paluch Rogalska cyrkówką.
Reżyserem. Ty czytasz dzisiaj. Mhm. Tak, to jest kolejna część serii o Jaśku i Piotrku.
O Jasiu i Piotr.
Mi się podoba, mi się też podobała jako dziecku. Tu masz, tutaj jest tytuł. Dlaczego kąpiesz się w spodniach, wujku?
Chyba. I to jest kolejna pozycja Astrid Lindgren. Zobaczcie, jak jest ten tytuł napisany, to... Aha, uważaj.
Sławni Polacy.
Mhm.
Nad brzegiem morza.
Mhm.
Dziwne przygody pana zająca.
Które uwielbiam.
I to słodki ten zajączek jest.
Mamy słuchowisko jeszcze po mnie. Ja uwielbiam.
I pan Pierdziołka.
Spadł ze stołka. Mhm. I dalsze prezenty na urodziny. To tak.
Masza i Niedźwiedź. Wielka kolekcja bajek o przygodach Maszy i Niedźwiedzia.
W przygodach Maszy i Niedźwiedzia. Mhm.
Wszystkie kolory świata.
Tak, to jest książka, na którą już kiedyś polowałyśmy. W końcu nie upolowałyśmy, a Mija i tak dostała.
Szatańskie sztuczki.
Mhm.
Koszmarny Karolek.
Kolejna, ta grubsza wersja do kolekcji karolkowej.
Na tą książkę też bardzo chciałam mieć i to jest George i tajemny klucz do wszechświata.
Tajny. Mhm. No ja jestem jej bardzo ciekawa. Głośno jest o niej, ma bardzo skrajne opinie i jestem ciekawa, w którą stronę pójdzie nasza.
Ja też.
To jest książka, którą miałyśmy czytać.
Uśmiech. Wypożyczoną miałyśmy, ale...
Tak, w końcu nie zdążyłyśmy jej przeczytać, oddałyśmy, a teraz dostałaś swoją, więc na pewno prędzej czy później, mam nadzieję, że jak najprędzej przeczytamy. To jest książka Cezarego Harasimowicza, czyli autora Mirabelki też.
I książka, którą bardzo chciałam mieć i mogłam sobie kupić, ale nie było. Moje Bullerbyn.
Mhm. Tak, to będą klimaty mi też tak myślę, bo mamy tu dziewczynkę, która tańczy hip-hop.
Królik i misia. Utrapienie królika.
Utrapienie królika, czyli moja ulubiona część, a Mia ją teraz dostała.
Przygody dzieci z ulicy Awanturników.
Tak, kolejna książka Astrid Lindgren i tutaj mamy i Lottę, i właśnie dzieci z ulicy Awanturników. Także dwa w jednym. Super. Książka, którą już na kanale Wam pokazywałyśmy, ale bardzo nam się podobała i bardzo się cieszę, że mamy swoją. Mia ma właściwie.
Ludzie.
<laughs> Ludzie, tak. Bardzo polecamy tę książkę. Jest piękna i jest wartościowa. Bardzo przypadła nam do gustu. Kolejna.
Marcelinka rusza w kosmos.
Bajka trochę naukowa i to będzie, obstawiam coś w klimacie George'a i Tajnego Klucza do Wszechświata. Ona jest bardzo ciekawie wydana, tak.
Pięknie.
Mhm. No, klimatycznie na pewno. Chętnie po nią sięgniemy. Znowu książka, którą już pokazywałyśmy na kanale, a która jest jednym z naszych ulubieńców wszechczasów.
A niech to gęś kopnie.
W końcu własna. Tak, i na pewno będziemy do niej wracać. To jest świetna pozycja, bardzo Wam polecamy. I już poza urodzinami wpadły, jak pewnie do wielu domów, no czytaj.
Gang swojaków o tym, że pomoc ma moc i gang swojaków o tym, że przyjaźń ma moc.
I tak. To wszystkie książki. Słuchajcie, prawie 50 książek Wam tutaj pokazałyśmy dzisiaj. Nowych. Jak w takim tempie to pójdzie, my już nie mamy gdzie mieścić książek, naprawdę, ale na pewno będą kolejne i kolejne. Bo nie wyobrażam sobie, żeby to gdzieś tam stanęło.
No.
Jeśli znacie któreś z tych książek, polecajcie, które warto, które lepiej sobie może odpuścić, ale też po które jak najszybciej powinnyśmy sięgnąć. Na pewno chętnie weźmiemy Waszą opinię pod uwagę.
Tak.
A my chętnie się też zagłębimy w te książki, bo one tak pachną, te nówki takie, tak świeżo, wiecie, taki mają fajny zapach druku.
No. Na przykład ta.
Wąchacie książki? Bo my tak.
Ja tak.
To co, żegnamy się z Wami. Subskrybujcie.
Lajkujcie
Gdzie się da, komentujcie.
i w książkach z nami się zaczytujcie. Pa!
Cześć!